Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a wy oglądacie kolejny opening na kanale PokeRadioStation. Dzisiaj otworzymy sobie Elite Trainer Box z dodatku Lost Origin, ale oprócz tego mam dla was mały konkursik, więc zostańcie ze mną do końca.
Pewnie już wszyscy wiecie, czym jest zestaw Elite Trainer Box, natomiast jeżeli nie jesteście pewni, już wam pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi. Ogólnie jest to jeden z moich ulubionych zestawów, ponieważ e, oprócz tego, że mamy osiem paczek, e, osiem boosterów Pokemon T C G, w tym przypadku Lost Origin, to mamy do tego jeszcze całą paczkę energii, jeżeli chcemy stworzyć swoją własną talię. Mamy sto e, różnych koszulek, w tym przypadku e, pokazujące, ukazujących w sumie Giratinę jako legendarnego Pokemona, trzy takie zakładki, które mogą e, wam separować w tym właśnie pudełeczku potem e, wasze karty e, oraz e, kostki i markery do e, grania w Pokemon T C G. Więc tak, wydaje mi się, że możemy sobie przejść do otwierania tego boxa. Co fajne jest w tym e, całym Elite Trainer Boxie jest to, że oprócz właśnie tych wszystkich wspomnianych rzeczy, które powiedziałem, jest jeszcze książeczka, która ukazuje nam cały set e, Lost Origin, czyli wszystko, co możemy trafić, będziemy mogli e, sobie zaraz sprawdzić. Więc tak, otwieramy sobie ten, ten boksik, tak to wszystko wygląda. To jest ta książeczka, o której mówiłem. Już Wam pokazuję, jak to mniej więcej wszystko wygląda w środku. Mamy opisany cały set oraz, tak jak wspomniałem, każdą kartę od jeden do ponad dwustu, więc każdą kartę możemy sobie odznaczyć, którą trafiliśmy. Taka mała encyklopedia e, każdego setu, co jest bardzo, e, wydaje mi się, bardzo przyjemne. Oczywiście najfajniejsze karty, jakie możemy trafić, to e, Giratina Alter Art. E, oprócz tego jeszcze mamy um, Rotom, tak samo jest w Alterarcie oraz chyba Perrserker, jest złoty Pikachu, którego na pewno chciałbym trafić, kilka fajnych e, kart z Trainer Gallery, więc ja się zabieram za otwieranie, ale tak jak Wam wspomniałem, mamy też mały konkursik e, wraz ze sklepem Zaardshop, więc jeżeli chcecie wygrać ten konkurs, to wystarczy rzeczywiście zostawić subskrypcję, lajka oraz komentarz pod tym filmem. E, komentarz jaki po prostu możecie mi znać, jaka jest wasza ulubiona karta z tego dodatku, a wygrana osoba dostanie całą zawartość tego boksa, e, oprócz kart oczywiście tych lepszych, jeżeli uda się coś, cokolwiek trafić, czyli bulk, koszulki, całe pudełko, energię i reszta fajnych bajerów trafia do Was. E, wystarczy tylko skomentować, jaki jest wasz ulubiony Pokemon z tego dodatku e, i dlaczego w sumie tak naprawdę, a resztę zajmę się ja. No dobra, tak jak widzicie, wszystko już jest wyjęte. Mamy po dwa boostery z każdego artworku, więc mamy dwie Giratiny, dwie e, Shiny Gardevoiry, dwa Zoroarki oraz dwa e, Eternatusy, czy jak one tam się nazywają, w sumie nie jestem pewny. E, ten najnowszy e, set już mi po prostu wyszedł z głowy. Tak jak mówiłem, mamy też kostki, e, separatory do naszego pudełeczka E T B, paczkę z energiami. E, kodzik dla Was oczywiście znowu będzie, więc możecie sobie z niego korzystać jak najbardziej. E, koszulki z Giratiną, które będą zapakowane i już będą szły do Waszej paczuszki, oraz te dwa lub trzy markery, o których wspominałem przedtem. Więc dajcie mi tylko chwilkę, posprzątam sobie tutaj wszystko na stole i lecimy z openingiem. Tego setu Lost Origin zbyt dużo nie otwierałem tak naprawdę. Otwierałem chyba tylko jeden booster box e, i nie trafiłem tego, co chciałem, więc mam nadzieję, że chociaż tutaj uda nam się trafić to, co bym chciał. Zaczniemy chyba sobie od tych paczek z Gardevoirem.
E, chciałbym wam tylko jeszcze przypomnieć o tym, że e, macie kod do wykorzystania na sklepie Zaardshop, więc jeżeli chcecie uzyskać bardzo fajne rabaciki albo dodatkowe bonusy do zamówień, to oczywiście wpiszcie sobie kody P R S jeden, P R S dwa lub P R S trzy przy waszym zamówieniu, a na pewno coś ciekawego wam się dorzuci do waszego e, zamówienia. Więc tak, jak już wam pokazuję, mamy cztery karty do przodu dajemy i zobaczymy, co mamy w pierwszej paczuszce. Pierwsza paczka pokazuje nam Lampenta, Lady Silcoon, e, mamy energię, Wurmple, Tynamo, Seedot, Horsea, Meditite, Firion jako karta Reverse Holo, a kartą Rare jest... <laughs> O, patrzcie na to! Mamy w pierwszej paczce Giratinę Vstar. Wow, to jest karta, którą chyba wszyscy teraz grają, wszyscy chcą ją trafiać, więc oczywiście leci od razu do mojego sleeve'a. Um, tak jak wam wspominałem na samym początku, Elite Trainer Boxy to są boxy, które lubię otwierać, ale niestety nie mam w nich szczęścia. Nigdy nie trafiłem karty lepszej niż karta V w jednym boksie, a tu już mamy tak naprawdę pierwszą kartę cudowną. Jest Giratina Vstar, chyba najbardziej pożądana karta z tego całego setu, więc Gardevoir jak na razie nam pomógł i dużo dał szczęścia. Zobaczymy, co będzie w kolejnych paczkach. Tego się nie spodziewałem, bo tak jak mówię, no moje szczęście w paczkach raczej nie jest takie jak powinno być, ale cóż, tu się udało. Mamy tym razem biały kodzik, więc raczej nic ciekawego może nie być, chociaż jak wiemy, karty z Trainer Gallery są na slocie Reverse Holo, więc może coś nam się trafi. Mamy Poliwhirl, Lumineon, Windup, Aipom, Roselia, Goomy, Meditite, Skwovet, Box of Disaster i kartą Rare jest Magcargo, czyli nie tym razem nic się niestety nie trafiło, ale cóż, tak jak mówiłem, lecimy z kolejnymi paczkami. Teraz Giratina jest na naszym boosterze, więc lecimy z tą paczuchą. W ogóle zapomniałem o tym, że przecież to są karty z kodami, które mają różne kolory, znaczy, że coś innego może nam się trafić, czyli albo karta lepsza będzie, holo lub lepsza będzie w, będzie w tych kodach z czarnym, e, czarną obramówką, a w tych, gdzie jest biała, może nam się nic nie trafić. W ogóle, jak pewnie zauważyliście, mam pierwszy raz kamerkę na moim openingu. Chcieliście tego, więc stwierdziłem, że czemu nie. Ale lecimy teraz z paczkami Phantom, Makuhita, Electrike, Murkrow, Shuppet, Colress Experiment jako Reverse Holo i kartą Rare jest, patrzcie, w Hisuian Zoroark V, czyli karta, której w sumie szukałem jakiś czas temu do swojej talii, którą grałem na, na regionalsach. Pewnie widzieliście ten filmik, ale gdzieś wam go tutaj pewnie pokażę w prawym górnym rogu, pewnie się pokaże filmik albo odnośnik do tego filmiku. No cóż, na razie dwa hity na trzy paczki, nie jest źle. E, powiem wam, że jestem na razie zadowolony, bo nie spodziewałem się aż takich dobrych dropów. To zobaczymy, co kolejna paczka nam ukaże. Jak widzicie, jest znowu biały kodzik, więc kod leci do was, ale tak jak mówiłem, tutaj, tutaj i tak może coś się nam trafić, więc Sprawdźmy, czy na slocie e, Trainer Gallery albo Reverse Holo będzie coś ciekawego. Mamy energię, e, drugą energię, Gift Energy, tym razem Gastrodon, Haunter, Mienfoo, Litleo, Litwick, Snover, Rhyhorn, jest Dustox i kartą Rare jest Mimikyu. Ale co ciekawe, na pewno trafi do mojej kolekcji z kartą Pikachu, bo jak widzicie, tutaj w tym rogu jest puszka, e, na której, e, puszka napoju, na której widnieje e, twarz Pikachu, więc ja wszystko, co ma Pikachu w sobie, wrzucam do mojego albumu. Kiedyś wam zrobię taki mały update'cik, co tam ciekawego się u mnie znajduje. Ale opatrzcie, mamy na zmianę raz biały, raz czarny, raz biały, raz czarny, więc może teraz znowu coś ciekawego nam się uda trafić. E, kodzik oczywiście wędruje do Was. E, tak jak wspominałem, dajcie mi znać, co myślicie o tej kamerce, bo pierwszy raz wrzucam kamerkę też w swojej twarzy na tym filmiku. E, pierwszy raz takie coś w ogóle udało mi się stworzyć. Ale dobra, nieważne, lecimy z tą paczuszką. Mamy trawiastą energię, Fantina, Riley, sami trenerzy Nuzleaf, Litwick, Goomy, Mawile, Slugma, Clefairy, który jest często wygrywalny ostatnio. Reverse kartą jest Electrike, a kartą Rare jest... Uuu, patrzcie, Drapion. Na razie trzy dropy, nie jest źle. Powiem wam, kurczę, że jestem mega zadowolony, bo takiego szczęścia w paczkach dawno nie miałem. Więc jeszcze raz chciałbym podziękować sklepowi Zaardshop za możliwość otwierania tego boksu, bo bez nich to nie byłoby w ogóle możliwe. Trzy paczki jeszcze przed nami, więc może coś nam się trafić. Fajnie byłoby trafić jeszcze na przykład jakąś kartę um, Radiant w tym odcinku. Jak widzicie, znowu kodzik jest biały, więc raz taki, raz taki kod dla Was. Oczywiście lecimy cztery karty do przodu i zobaczmy, co nam przyniesie tym razem ta paczka. Mamy trawiastą energię, Medicham, Misfortune Sisters, Mienshao, Goomy, Meditite, Skwovet, Shellos, Gligar, Snover i Eelektross. No niestety. Um, no jak na razie szkoda, że nie ma żadnej karty z tej e, Trainer Gallery Art, ale no cóż, może w tych paczkach nam coś przyjdzie. Mamy jeszcze dwie paczki do przodu, dwa Zoroarki, może te nam coś przyniosą. I patrzcie, <laughs> i znowu na zmianę. Tym razem znowu jest czarny kodzik, więc liczymy na coś lepszego niż holo, bo jak na razie holo karty nie mieliśmy, co mnie w sumie e, dziwi, bo zazwyczaj te holo karty często się trafiają. Ale zobaczmy, co nam przyniesie ta paczka. Mamy tak, um, energię walczącą, Rhydon, Thornton, Roserade, Lickitung, Horsea, Shellos, Shuppet, Growlithe. Już sobie widzę, że coś się świeci, więc na pewno coś będzie. Mamy Parasa, a kartą Rare jest... <laughs> Uhuhuhu, nie wierzę, nie wierzę. Mamy Zoroarka hiszpańskiego Vstar, czyli też kartę, którą grałem na swoim regionalsach, czyli trafiliśmy i dzisiaj zwyczajnego Zoroarka i kartę Vstar. Bardzo fajnie do mojej kolekcji trafi, bo ostatnio sprzedałem karty z tej talii, e, ale cóż, wróciły do mnie, znaczy, że e, były mi pisane. I patrzcie, trafiliśmy Zoroarka w paczce z Zoroarkiem, więc ostatnia paczka przed nami. Zobaczymy, co ta nam przyniesie. Jest biały kod, oczywiście musiało tak być, czyli cztery białe, cztery czarne, ale Nie możemy tej nadziei tracić, bo tak jak mówiłem, coś może się nam tutaj jeszcze ciekawego przytrafić. Mamy wodną energię, do tego Lake Acuity, Nuzleaf, Gift Energy, Phantump, Sudowoodo, Bronzor, Ducklett, Falinks, a kartą Reverse jest Haunter i kartą Rare mamy Dustoxa, którą dzisiaj chyba też trafiliśmy w karcie Reverse. Tak jak powiedziałem, to nie jest ostatnia rzecz, którą dzisiaj otworzyłem, bo e, sklep Zaardshop wysłał mi ze swojej personalnej kolekcji paczkę z X Y Evolutions. To jest coś, co można powiedzieć, że jest, kart-, już jest paczką vintage, można tak powiedzieć. Kilka lat temu został ten set wypuszczony. E, można tutaj trafić Base Charizarda Reprint. E, postaram się sobie tą paczkę jakoś ładnie otworzyć, żeby zachować ten piękny papierek. E, zobaczymy, co ta paczka nam przyniesie. Pewnie zauważyliście, że w pewnym momencie oderwało mi kamerę, ale to po prostu padła mi bateria e, w kamerce. Ok, mamy czarny kod. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to źle, bo dawno nie otwierałem starych setów. Ale cóż, otworzymy sobie tą e, paczuchę. Kodzik, a w sumie czemu nie, powędruję do Was. Kart triku nie pamiętam, więc tu chyba były trzy karty do tyłu, więc dajmy sobie trzy karty. A, bo wiecie co, po co? Nie róbmy kart triku, zobaczmy, jak to wyglądało w tych starych e, paczkach. Ojej, aż przechodzi nostalgia, bo te, e, bo ten set X Y Evolutions to był taki reprint base setu, e, więc jak widzicie, te karty są takie bardziej retro, więc jest do duo. O, i mamy Pikachu kartę z, e, można powiedzieć, reprintu base setu. Jest Machop, Growlithe, Onix, wszystkie te artworki są takie stare, kurczę. O, mamy Pidgeot Spirit Link, zanim będzie karta Rare, czyli Beedrill, ok. Mamy Metapoda, e, Profesora Oaka, Koffinga i to chyba wszystko. No cóż, to nie była najlepsza paczka, jaka mogła nam się trafić, ale jednak to nie jest, e, to nie jest, to nie jest zła informacja. Ja się cieszę, bo mogliśmy otworzyć sobie bardzo stary e, set, którego łatwo nie da się kupić, bo są to dość drogie paczki. No ale cóż, e, tak to wyglądało, więc bardzo dziękuję Wam za ten opening. Jak widzieliście, trafiliśmy naprawdę cudowne karty, bo mieliśmy Zoroarka, Drapiona, Zoroarka Vstar oraz Giratinę Vstar, za którą się chyba najbardziej cieszę, bo to jednak jest jedna z najciekawszych kart, najdroższych kart z tego setu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Żeby wziąć udział w konkursie, zostawcie lajka, komentarz oraz subskrypcję na kanale, żeby mieć więcej e, treści. Więc dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia i trzymajcie się.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.